No siema, siema, witam was znowu w kolejnym filmie. Coś mam wrażenie, że mikrofon, aha, no tak, faktycznie. Dobra, słuchajcie, od nowa. Cześć, siemanko, dzisiaj e, w tym właśnie domu e, ten, e, będziemy się do niego przeprowadzać. Mam, słuchajcie, już tutaj rzeczy, bo już w tamtym klocku mie- mieszkać nie chcę. Zbudowałem go dlatego, żeby po prostu poczuć się jak dawniej, czy coś w tym stylu. No ale to nie wyszło, jak widać, e, to jest gigantyczny kloc i zbudowałem w ostatnim odcinku e, z tej serii właśnie ten dom. No i dzisiaj właśnie chcę się do niego wprowadzić. Mam tutaj właśnie te materiały, które właśnie y, sobie zaraz weźmiemy. Ten kilof z silkaczem, bardzo dużo rzeczy mam tutaj. Ale zanim to, to subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. E, no i, no i słuchajcie, no zaczniemy coś robić, więc pierw chyba wezmę te skrzynie i piece. I jak już mówiłem w ostatnim odcinku, chciałem właśnie je tutaj dać. E, dlatego, ale nie wiem, bo tu jest po prostu taki fajny zakątek, gdzie nie wiem, jakbym to mógł dać, bo jakbym dał to w ten sposób, nie, to trochę w sumie nawet fajnie by to wyglądało. Tylko bardziej bym dał tutaj jakieś skrzynie też. Na przykład, czekajcie, spróbuję to wziąć na przykład. Cyk, cyk, cyk i tu. Ej, ja mam plan, dobra. Damy to w ten sposób i w ten sposób. No i też będziemy mieć dostęp do tych piecyków. Okej. Więc myślę, że jest w zasadzie dobrze. No i tu jeszcze jest takie coś, co mógłbym zagospodarować. Tylko tam jeszcze weźmiemy sobie slaba. No i właśnie wykończeniówkę zrobimy tutaj taką. Tylko potrzebuję się pierw podsadzić i tu wklepać to. A może jakby tak jeszcze. Ej, nie wygląda to źle. Wygląda to dosyć, dosyć spoko, naturalnie. Co my tu jeszcze mamy? Takie poboczne bloki, na przykład to. No to myślę, że tą szafę grającą mógłbym gdzieś tutaj dać. I ogólnie te takie rzeczy. Na przykład y, to bym dał tutaj. Na to bym dał kowadło. Tu są do disenchantowania i to. Nie, no dobrze chyba. Ale bardziej bym, ale bym chyba y, te dwie rzeczy zamienił bardziej ze sobą. O, wygląda dobrze. Udajmy, że wygląda, udajmy, że wygląda dosyć spoko. Dobra. Na dole się zbyt dużo więcej już nie zmieści. Mamy sześć podwójnych skrzynie, skrzy, skrzynek, kowadło i piecyki, więc jest wyśmienicie. Mamy jeszcze enchant, na który też mam pomysł. Mianowicie udamy się tutaj, wyżej na strych i na tym strychu możemy ten enchant umieścić, więc zrobimy w ten sposób i w ten sposób. Ej, tutaj by się przydał jednak y, ten do disenchantowania.
No, tu bym go dał. <clears throat> A tam, kurde, sorry, walnąłem mikrofon. E, tam bym dał jeszcze coś innego. Tu nie mam pojęcia. Al, albo nie, ja wiem, tylko bym potrzebował więcej, prawda, tego. Jakby po prostu stojak na zbroję, raczej go nie mam. Dobra, dam tak i będzie dobrze, dało, będzie się dało disenchantować to. Więc jest super. I tu bym faktycznie dał ten stojak na zbroję, bo no pasowałby tam. Świetnie by tam pasował chyba. E, więc polecę sobie może. No i wracamy sobie z tym, bo jednak tego się nie da, wy-, nie da się tak skraftować. I <laughs> nie mam węgla, super, fajnie. Ej, nie, dobra, czekajcie, mam jeszcze szalkera. To szalkera mogę dać chyba tu. No i tu mam to jajo jeszcze. W ogóle patrzcie, ile tu jest cennych rzeczy, nie? I nie mam tu węgla, fajnie, bardzo fajnie, wyśmienicie. Nie, tu mam węgiel, dobra. To na dziewięć rozdzielę. Wiem, że tam z tyłu też są jeszcze piecyki, ale mimo wszystko rozdzielę to w ten sposób. Cyk, cyk, powkładamy, żeby tak wszędzie było na t-, w tych głównych piecykach. No i dobra, tu mamy dwa, to damy sobie tu od razu do przepalania i zajmiemy się, myślę, górą. E, dlatego i chciałem tam mieć to i nie wiedzieć po co to. Dlatego sobie tu wejdziemy. I jakby dać łóżko? Łóżko myślę, że tutaj byłoby idealne. Tylko jeszcze drewno, trapdory, jakieś tabliczki byłyby super. E, więc to... I dobra, porobimy sobie takie, e, takie rzeczy, które mogłyby faktycznie tam być. Cyk. Dobra. Jakby to wyglądało w ten sposób, kurde. To, to, to nam niepotrzebne. I tak, kurde, <laughs> nie no, słabo, słabiutko. A gdyby tak na odwrót może bardziej. Cyk. I tu trapdoor. Nie no, na pewno lepiej to wygląda. Wiecie co, na razie to tak zostawię chyba. Tu dam pulpit. I craftingu nie ma, super fajnie. Wszystko jest, tylko nie crafting. Tutaj to. No i jakieś schodki, żeby imitowało jakieś siedzenie na przykład. Albo czekajcie, bym tu zrobił działające nawet siedzenie. To było serio łatwe, ale trochę się z tym męczyłem, nie wiedzieć czemu. No i da się tutaj jakoś w jakimś sensie usiąść. Jeszcze można tutaj jakąś książkę, której nie, na, na nieszczęście nie mam. I tabliczki. Tabliczki musiałem zniszczyć, bo się nie dało przejść. Czegoś mi tu na pewno brakuje. Na pewno jak zobaczyłem ten crafting, to wiem, co muszę jeszcze zrobić, żeby prze-, przenieść tutaj crafting. Ej, patrzcie, czekajcie. Tu by zrobić więcej craftingów, na przykład trzy. Czejcie, czejcie, cze-, czekajcie, czej, czemu ja mówię czejcie? Nie wiem.
Cyk. No i będzie, będą jeszcze dwa, czyli będą trzy, czyli będzie można po prostu w randomowym, nie będzie trzeba trafiać, na przykład po prostu to coś nie muszę, kurde, klikać na ten, tylko wystarczy sobie kliknę, no i, no i już po prostu mamy to. Więc to też jest na plus. Tylko jeszcze tutaj właśnie mi czegoś brakuje. No i właśnie nie mam pojęcia czego. Tu mógłbym niby dać obraz i właśnie chyba to zrobię, bo itemy na owy mam. Tylko no muszę go zrobić. Cyk. Tak się robił obraz, nie? Tak. Skąd ja pamiętam te craftingi wszystkie? <laughs> Nie, nie mam pojęcia, po prostu nie ma craftingów, których nie znam po prostu, nie? Dobra. Tu ten obraz będzie dobry, więc robimy w ten sposób. Idealnie ten. Więc jest super. I ej, tu roślinka byłaby fajna, tylko spaliłem niestety, wiadomo, briki. Dokładnie. Jeszcze dywany ogarnąłem. Yy, takie, żeby po prostu by... I myślę, że kratka byłaby tutaj dosyć spoczko, tylko... Tylko trochę nie w ten sposób. Tutaj jeszcze tak, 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 tak. No i tutaj bym musiał. Kurde, najgorszy, że ten trapdoor tu jest, no. Nie wiem. Nie wiem, jakby to zrobić. Nie mam pojęcia. A czekajcie, tu jak zniszczę to... No właśnie. Właśnie, że tu jest tak. Nie można bloku dać. Wiecie co, na razie to chyba tak zostawię po prostu. Wiem, nie mam gustu. Mam jeszcze liście, które bym tutaj chciał dodać. Tak, żeby po prostu... Żeby po prostu były. I takiego klimatu dadzą nawet fajnego chyba. Coś w ten deseń, tylko tutaj nie. No jakoś w ten sposób, żeby nie najeżdżać też na enchant, nie? Bo wtedy przestanie działać. Coś takiego jeszcze. No i tu jeszcze połączyć jakoś. Jest na trzydziesty level? Tak, jest na trzydziesty. A tak w ogóle to przepaliły nam się... Wszystko nam się przepaliło tutaj. Tak, tak. Yy, więc teraz można zrobić sobie stojak na zbroję. Tylko że owej zbroi chyba jeszcze nie mam. Znaczy, mam takie coś. No i takie. Ale nie będę wydawał więcej diamentów na to. Jeszcze mamy doniczkę, do której bym dał paprotkę, której niestety, ale nie posiadam. Dlatego wezmę jakiegoś kwiatka. Wziąłem takiego ładnego, bo myślę, że będzie fajnie w doniczce wyglądać, więc idę go tam właśnie już umieścić. No i myślę, że to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film, więc słuchajcie. Subskrybujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie, bo chciałem wbić więcej subskrypcji jeszcze. Więc no co, do zobaczenia, pa!